Lusterko. Był piękny jesienny poranek. Milka leżała pod ogrodzeniem, wtulona w rosnące tam tuje. Schowała się przed Pyzą, bo zmęczyła się pilnowaniem ogrodu i postanowiła odpocząć. Myślała, że siostra jej tu nie widzi, ale jej duży, puchaty, biały ogonek wystawał i zdradzał miejsce kryjówki. Mimo że Milka była już dorosłym, dużym psem, wszyscy traktowali ją jak szczeniaka. To przez jej charakter. Uwielbiała się bawić. Ciągle coś dziwnego jej się przydarzało i starsza tylko o rok Pyza wiecznie wyplątywała ją z kłopotów. Możesz już wyjść, powiedziała Pyza, podchodząc do krzaczków. Nigdy nie wiem, jak ty mnie znajdujesz, zastanawiała się Milka i wygramoliła z ukrycia. Na łebku pozostało jej mnóstwo suchych gałązek. Otrzep się, bo jesteś cała w tujach, zganiła ją siostra. Musimy pomóc babci zbierać liście, które spadły z drzew, dodała i pobiegła pod czereśnie, gdzie babcia zajęła się już grabieniem. Milka podskoczyła uradowana. Bardzo lubiła, jak babcia wychodziła do ogrodu. Podbiegła i polizała ją po spodniach. W końcu podskoczyła i liznęła babcię w policzek. Milka! Krzyknęła babcia, ale zaraz się uśmiechnęła i poklepała pieska. Może nam pomożesz przy pracy? Ciągle tylko praca i praca, szczeknęła Milka niezadowolona. Ja chyba pójdę się pobawić, stwierdziła i pobiegła poszukać sobie kogoś, kto chciałby jej towarzyszyć. Okazało się jednak, że wszyscy są czymś zajęci. Niepocieszona znów wgramoliła się pod krzaczki i już miała zasnąć, gdy kątem oka dojrzała, że parę kroków przed nią coś błyszczy. Podbiegła tam szybko. Na ziemi leżała płaska, połyskująca płytka. Milka podeszła bliżej, stanęła nad nią i spojrzała. Cofnęła się zaraz, bo ujrzała duży biały pysk. To chyba jakiś pies, który też się ukrywa przed Pyzą, pomyślała. Po chwili znów odważyła się spojrzeć na dziwną płytkę. Ukazał jej się ten sam duży biały łepek. Miał pełno gałązek wplątanych w sierść i przyglądał jej się z zaciekawieniem. Cześć, przywitała się grzecznie, tak jak nauczyła ją siostra. Jestem Milka, a ty jak się nazywasz? Wielki biały pyszczek też do niej coś mówił, ale nic nie było słychać. Wcale cię nie słyszę, odparła Milka i przysunęła bliżej swoje białe ucho. Kątem oka ujrzała, że nieznajomy piesek zrobił to samo.
Jak ja słucham, to ty musisz mówić, a nie podstawiać ucho, pouczyła go Milka. Podniosła się i spojrzała z góry. Wiesz, całkiem ładny piesek z ciebie, ale musisz się trochę wyczyścić, bo wszędzie masz przyczepione gałązki, a pod pyszczkiem wiszą ci resztki jedzenia. Ponieważ nadal nie słyszała, co drugi piesek do niej mówi, postanowiła mu pokazać, co powinien zrobić. Najpierw wylizała swój pyszczek. Zauważyła, że to pomogło i jej nowa koleżanka zrobiła to samo. Potem wyczesała swoją grzywkę i szyję. Piesek, który nadal bacznie jej się przyglądał, zrobił to samo. No widzisz, świetnie ci poszło, pochwaliła ją Milka. Może teraz się pobawimy, zaproponowała. Ale ponieważ nie usłyszała, co koleżanka do niej mówi, postanowiła pobiegać. Ciągle spoglądała do tyłu, ale niestety nikt za nią nie wybiegł. Wróciła więc z powrotem pod tuję. Może jesteś zmęczona i chcesz się zdrzemnąć, zagadnęła znowu do koleżanki. Nie otrzymawszy odpowiedzi, ułożyła się wygodnie, zamknęła jedno oko, a drugim zerknęła w kierunku nowego, poznanego towarzysza. Widząc, że koleżanka też już zasypia, zamknęła drugie oko i zasnęła. Całemu zajściu przyglądał się siedzący na czubku krzaczka wróbel. Nie widział płytki leżącej na ziemi, więc zachowanie pieska bardzo go zdziwiło. Postanowił powiedzieć o tym Pyzie. Z twoją siostrą jest coś nie tak, zaskrzeczał jej prosto do ucha. Chyba za mało się z nią bawisz, bo zaczęła gadać do siebie, dodał i odleciał. Pyza zaniepokoiła się słowami ptaszka i pobiegła to sprawdzić. Zastała siostrę smacznie pochrapującą. Polizała ją delikatnie po pyszczku i poczekała, aż ta obudzi się i wyjdzie spod krzaków. Znowu praca, już idę, odparła bardzo zaspana Milka, ale nagle przypomniała sobie o koleżance. Poczekaj, przedstawię cię mojej koleżance, krzyknęła do Pyzy, która już chciała odejść. Nie wiem tylko, czy się już obudziła, dodała, ale ujrzała wielki biały łepek uśmiechający się do niej. To jest moja starsza siostra Pyza, pokazała łapą na siostrę. Chyba rzeczywiście się za mało z tobą bawię, odparła zdziwiona Pyza i podeszła bardzo zaniepokojona do siostry.
Już obiecywała sobie w myślach, że poświęci jej więcej czasu, gdy ujrzała na ziemi leżący, połyskujący przedmiot. Nachyliła się nad nim i nagle spoglądał na nią szary pyszczek z długą, równo przyciętą bródką i rozwichrzoną grzywą. Od razu zrozumiała wszystko. To jest lusterko, powiedziała do siostry, poprawiając sobie grzywkę. Ono pokazuje odbicie tego, kto na nie patrzy, tłumaczyła dalej. Milka podeszła i nachyliła się obok niej. Teraz już dwa pieski spoglądały na nią. Z niedowierzaniem przesunęła łapą znaleziony przedmiot. Szkoda, stwierdziła. Myślałam, że znalazłam koleżankę. Skończę pomagać babci i się z tobą pobawię, obiecała zmartwionej siostrze Pyza i odeszła w kierunku pracującej babci. Milka pacnęła łapą w lusterko, mocno rozzłoszczona. Rozległ się dziwny trzask i lusterko rozpadło się na kilka kawałków. Milka spojrzała ze zdumieniem, a z każdego kawałka przyglądała jej się podobnie zdumiona biała psia główka. Fajnie, teraz będę miała dużo koleżanek, odparła z uśmiechem. I jakie wszystkie ładne, dodała i przecze- przeczesała sobie sierść na pyszczku. Oj, chyba jednak trzeba poświęcić jej więcej czasu, uśmiechnęła się rozbawiona Pyza i pobiegła do babci.